Jakby co, kiedy nagrywałem, padał deszcz.
Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Atlantis i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapomniałem o czymś? No, pięknie. Teraz już wszystko jest na swoim miejscu. A zatem zapraszam Was do filmiku, w którym chcę Was nieco przeprosić za to, że bardzo długo się nie pojawiały odcinki, ale nie miałem czasu, mimo że są wakacje. Myślałem, że to będzie łatwiejsze nagrywanie we wakacje, ale <clears throat> no niestety okazało się, że nie bardzo. Dlatego w dzisiejszym odcinku Was bardzo przepraszam i drugim celem tego filmiku jest pokazanie Wam mojego nowego intra, którym się strasznie, strasznie jaram. Ponieważ może najpierw je zobaczcie, więc proszę bardzo, nowe intro. A teraz, kiedy już je obejrzeliście, chcę Wam powiedzieć, że skończyłem oglądać drugi sezon Stranger Things i bardzo mi się on podobał. Drugi jest jeszcze lepszy od pierwszego. Teraz, no w sumie dzisiaj zacznę trzeci. Dzisiaj nawet nie wiem, który jest, bo nagrywam telefonem, sorry. Więc będę po prostu... Plącze mi się język, sorry. Będę oglądać teraz trzeci sezon Stranger Things i dlatego, że skończyłem oglądać drugi, pojawia się właśnie nowe intro, ten właśnie filmik. I tutaj chcę Wam też troszeczkę opowiedzieć o tym, że musiałem wprowadzić drobne zmiany, żeby moja nazwa kanału pasowała do właśnie tego intra.
Ponieważ miałem napisane Atlantis przez ty h, a teraz muszę mieć Atlantis przez samo ty, bo inaczej miałbym za dużo w tym intrze i nie wyglądałoby to po pierwsze estetycznie, po drugie w ogóle by się nie mieściło. Próbowałem wielu rzeczy i słuchajcie, jeżeli też nagrywacie, też lubicie Stranger Things, a szczególnie ich intro, to odsyłam Was do filmiku jednego chłopaka, który też właśnie nagrał taki filmik o robieniu intra w stylu Stranger Things i zostawię Wam linka do tego filmiku. Jak nie w opisie, to w komentarzu i przypnę na samej górze, żebyście nie musieli tam szukać. I jeszcze co do tego intro, to chciałbym powiedzieć, że tam na dole dodałem series, ponieważ nie miałem co dodać, a tamten chłopak zrobił sobie channel, a ja nie chciałem po nim papugować, dlatego zrobiłem sobie series i po prostu tak zostanie to intro. Możecie mi napisać w komentarzu, jak wam się podoba nowe intro, czy w ogóle wam się podoba, czy chcecie takie intro, czy może mam je zmienić, ale mam nadzieję, że nie. No, więc to było w sumie tyle, na tyle, przepraszam, znowu mi się język plącze. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do innych odcinków tych dwóch poprzednich i jeszcze do następnego. A teraz ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć!